Witajcie, ziomeczki. Dzisiaj w planach jest odwiedzenie salonu Harley'a Davidsona w Łodzi. Zobaczymy, czy są już jakieś demóweczki. I ogólnie pośmigam sobie też po mieście. Także nie przedłużając, zapraszam na materiał. Elo. Jakie korki. 14 się zbliża. Trzeba uważać. No, także wejdę do środka, zobaczę, jak tam sytuacja wygląda, czy może już coś zjechało, bo widziałem na story Harley'a z Łodzi, że coś tam dodawali, jakieś filmiki, ale nie wiem, czy dobrze widziałem, czy to Street Bob nowy już stoi. No, powiem szczerze, że widok mnie nie zachwyca. Romet?
Jak widzieliście na załączonym materiale, oczywiście chłopaki z Harley'a nie zawiedli mnie. <laughs> No dzięki temu zobaczyliście sobie, jak wygląda salon Harley'a w Łodzi. Ze swojej strony muszę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę, serio, serio, panuje tam fajna atmosfera, zawsze jest jakaś propozycja kawy lub jakiegoś napoju. Nikt nie miał nic przeciwko temu, żebym sobie nagrał filmik. Bardzo fajnie. Także w imieniu całej ekipy Harley'a zapraszam Was, bo po prostu moim zdaniem warto się do nich udać, jeżeli interesujecie się marką Harley-Davidson. Dodatkowo, jak widzieliście, są już nowe motocykle. Można sobie zobaczyć, jak wygląda Street Bob 2021. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć tutaj to, co się dowiedziałem, co mnie niestety trochę zmartwiło, bo generalnie motocykl wygląda kozacko, silnik jest po prostu mega, mega <laughs> fajny, bo jest 114 cali, więc jeszcze więcej mocy ma, co zawsze może się przydać. Minus niestety jest taki, że jest dorzucona druga sonda lambda w wydechach, co powoduje, że chyba na tą chwilę ciężko będzie dostać jakiś akcesoryjny wydech, więc jest to trochę moim zdaniem minus. Dopiero producenci wydechów, jak Vance & Hines czy inne marki, będą musieli się jakoś dostosować do tego. Nie wiem, czy jest już opcja, żeby coś montować. Nie sprawdzałem tego, bo dopiero się o tym dowiedziałem na dobrą sprawę.
Ale generalnie no poza tym jest motocykl, który mega, mega, mega mi się podoba, czyli Fat Boy, bo to też jest po prostu no piękna maszyna dla mnie. Niestety kieszeń nie ta, żeby sobie pozwolić na taki sprzęt, aczkolwiek no marzenia są od tego, żeby je spełniać, więc kiedyś być może, kto wie. Będą demówki, na pewno czymś pojeżdżę. Może uda się pojeździć czymś więcej niż Fatboyem. Nie owijając w bawełnę, to bardzo jestem łakomy na Pan Amerykę, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, jak się siedzi za sterami tego motocykla. Tym bardziej, że no jak niektórzy wiedzą, jeździłem swego czasu Tracerem, więc gdzieś tam ten pociąg do turystyków mimo wszystko jakiś delikatny jest. A tym bardziej chętnie zobaczyłbym, jak wygląda kompromis pomiędzy <laughs> marką Harley-Davidson a motocyklami turystycznymi. Więc no ciekawie, ciekawie, jestem zadowolony z tej wizyty. No i na pewno odwiedzę jeszcze parę razy w tym roku salon Harley Davidsona. Salon Harley Davidson, a może salon Harley'a Davidsona. No właśnie, ta poprawna polszczyzna. Lecę sobie dalej. Dajcie znać, czy podoba wam się wygląd salonu Harley'a. Dajcie znać, czy podobają wam się nowe motocykle Harley'a. Niestety nie ma jeszcze na stanie Pan Ameryki, ale jest Street Bob i wygląda kozacko. No nic, jadę sobie dalej. Miłego dnia wam życzę. Do następnego razu. Elo.